Nowy rok szkolny i kolejny sezon internetowego Teatru Telewizji. Dziś kilkadziesiąt tysięcy uczniów w całej Polsce obejrzało spektakl Krawiec Niteczka, transmitowany z Śląskiego Teatru Lalki i Aktora Ateneum z Katowic. Wśród nich uczniowie podstawówki z Nadarzyna.
A na łące owieczka.
Sceniczna wersja opowieści Kornela Makuszyńskiego, w oryginale noszącej tytuł O tym, jak krawiec pan Niteczka został królem, trwała prawie godzinę i zebrała znakomite recenzje.
Jest tutaj połączone i śpiewanie, i y, aktorzy świetnie grają.
Jesteśmy w szkole w Nadarzynie i... Ale czujemy się, jakbyśmy oglądali po prostu to w Katowicach.
Przedstawienie będziemy omawiać na lekcji języka polskiego.
Humor, groteska, oryginalne kostiumy i przenikające się plany, aktorski i lalkowy. Wszystko to działo się jednocześnie na scenie w Katowicach i w salach lekcyjnych. To możliwe dzięki wykorzystaniu internetu szerokopasmowego.
Jest to ważne dla obcowania ze sztuką, dla chociażby ciekawych zajęć języka polskiego.
W tym jesiennym sezonie Internetowego Teatru Telewizji Polskiej do końca roku zaplanowano jeszcze siedem transmisji. Uczniowie zobaczą między innymi spektakl Tuwim z Teatru Powszechnego w Łodzi, ale też przedstawienia z Wrocławia, Torunia czy Kielc. Przez cztery sezony Internetowego Teatru Telewizji Polskiej transmitowano dwadzieścia sześć przedstawień, które obejrzało w całej Polsce ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy młodych widzów.